Czy w ostatnich, no na przykład w tym czasie, roku, dwóch, pan zauważył coś na plus, coś się nam, coś, czy, czy, czy też na minus?
A państwo robicie audycję z założeniem na jakiś temat, czy, be, czy bez założenia?
Nie, Bez założenia.
No to mnie się to nie podoba. Wondoły, dziury, no jaskinie.
A co pan myśli o tej nowej w takim razie remoncie lwowskiej w tamtą stronę?
Podoba mi się.
Czekaj. Właśnie trwają wianki nad Skawą. Marysia! Przedtem mi to tak fajnie szło w tamtym, dwa lata temu. Dobra, okej.
Nie, dobra. Co mam powiedzieć? Aha.
Już? No i karetka, może czekajcie na tę karetkę, bo to nie o taki gwar nam chodziło.
No wie, a co wy tu robicie?
Stoimy.
Dzień dobry, a panie puszczają wianki?
No? Pewnie. Wcale to nie jest śmieszne.
Co ci się najbardziej podobało na pikniku?
Balon.
Chodźcie, nie wstydźcie się.
Gdzie zabieracie nagrodę? Komandolog i ciasteczko? Jak to się dzieje?
No, ciasteczka są dla każdego. No. Słodyczy wcale nie należy unikać, trzeba pamiętać o myciu zębów później.
Dzień dobry. Tadeusz, chwalisz?
Tak, chwalę.
A co chwalisz?
Siebie chwalę.
A gdzie pani rower?
E, a co, bez rowera nie mogę wejść? Tu są moje rowery. O.
Tutaj można wykonać echo serca oraz konsultacje kardiologiczne. Zapraszamy.
Czy z płucami tutaj nie przyjdę?
Nie, nie, z płucami niestety nie, tylko echo serca i konsultacje kardiologiczne.
Możemy? Nie, nie, nie. Widzisz, ja tego strasznie nie lubię.
Dzień dobry. Przygotowani jesteście na dzisiejsze warunki?
Oczywiście. W plecaku wszystko zapasowe, wszystko zapasowe. Nawet majtki.
Będziemy kilka razy powtarzać.
Nie, no możemy powtarzać. Do skutku. Także Stowarzyszenie Księgowych w Polsce, tak?
Także pan był zadowolony.
Tak.
Dlaczego was nikt nie odwiedza?
Jak to nas nikt nie odwiedza? No w tej chwili przyszedł pan.
Ostatnie zgraj jeszcze raz. No, bo nie wiem. To było dobre? Nie, tak. Nie, w ogóle to, to było teraz. Ostatnie raz.